Ekranach najnowocześniejsza w Polsce obora.
Jeden robot pracuje między krowami, drugi podgarnia paszę, dwa kolejne zajmują się dojeniem. Oczywiście jest także urządzenie, które krowy lubią najbardziej – czochradło. Tak wygląda nowa obora państwa Marioli i Adama Paczuskich ze wsi Korabie, niedaleko Sokołowa Podlaskiego.
Znajdujemy się w oborze, która jest jedyną oborą jak do tej pory w Polsce w pełni zautomatyzowaną, zrobotyzowaną i spełnia najwyższe normy pod względem dobrostanu dla zwierząt. I tak oznacza tu, że pasza jest podgarniana za pomocą robota do podgarniania paszy, odchody są usuwane z podłogi szczelinowej za pomocą robota do usuwania odchodów zwierzęcych.
Pracę ludzi z powodzeniem zastępują roboty i automaty. Są precyzyjne i dokładne. Choć taki robot udojowy to wydatek rzędu dobrej klasy samochodu, to pracując 24 godziny na dobę i dojąc 115 krów, zwróci się bardzo szybko. Gospodarzom zostaje nadzór i kontrola. Na tym komputerze są wszystkie dane dotyczące stada, wydajności poszczególnych krów, jakości mleka, a nawet zdrowotności. Można śmiało powiedzieć, że krowy mają tu komfortowe warunki.
Krowy mają.